I oto jestem nocą w mieście Uçhisar. I tutaj jest ta słynna twierdza. Mam okazję samotnie pozwiedzać, bez grupy. Jestem na tak, przy takiej skale. Zobaczcie, jak to wygląda. Tylko że podparta tutaj <laughs> dziura w skale. Wszędzie oka proroka. Ale to nie wszystko, ponieważ tam dalej, teraz zaświecę lepsze światło, jest następna taka góra. A ja teraz tak oddalę troszeczkę, żebyście zobaczyli całość. No i wejdę tutaj, gdzie nie ma nikogo. Mogę troszeczkę światło. Myślę, że na potrzeby filmu takie będzie wystarczające. Pokazać Wam, jak to wygląda. Jakie tu jest duże pomieszczenie. Tu się strop częściowo zawalił, jak widać. No bo to jest rejon trzęsień ziemi. No i tutaj przez to okno można sobie popatrzeć na tą sąsiednią górę. Wszędzie ślady działalności człowieka. To było wyrzeźbione w tej skale i to było kiedyś zamieszkiwane. Także, a tutaj są hotele, jest restauracja, która się nazywa Senza. Nie wiem, czy to widać. Tu przyświecę lepsze światło. Koniec. A tutaj jeszcze jest taki, takie ruiny jakby takiego zameczku, widzicie? I zaraz przejdę się do tamtej dużej góry, która też jak, jest jak ser. No i teraz sobie idę do tej następnej skały. Tu widać, że jeszcze są jakieś drzwi. Tam, no ale dół widzieliście przez tą, przez tą dziurę, gdzie się zawaliło. Tam jest po prostu strop zawalony. Tu można zajrzeć o tędy. Tutaj jakaś taka była mała jamka. No ale interesuje mnie ta góra, do której teraz zmierzam, bo ona też jest jak ser. Zobaczcie tutaj, jakie te, jakie zabytki, to chyba pod zdjęcie zrobione. Stały taki pozostał wóz jakby. No i ta góra już jest w całej okazałości. A teraz chwilę pokazałem, muszę oszczędzać nieco latarkę.
Mam dużo czasu na... O, tu się zjeżdża. Tu jest tak stromo, że się zjeżdża. Podejść będzie łatwiej. No wiadomo, ze schodzeniem zawsze jest ten, jest ten problem. No i zobaczymy, gdzie to mnie ciekawość zaprowadziła. Tu jest jakaś jamka z kotarą. Zobaczcie. Odkrywam kotarę i mamy normalnie użytkowe pomieszczenie z wodą. Ale ja myślę, że to są zrobione toalety dla, dla turystów. O, tu nawet kabina jest prysznicowa. Teraz to trochę oddalę, bo jestem w ciasnym pomieszczeniu. I tutaj na pewno toaleta, ale zapuszczona. Także ktoś miał pomysł, żeby tutaj, a tutaj taka w stylu greckim, widzicie? Ktoś miał pomysł, żeby tutaj toalety zrobić dla turystów. Także zorganizowane grupy obecnie na pewno tutaj nie przychodzą. I to nie wszystko. Tu jest kolejna jamka, do której można zajrzeć. Dla miejscowych takie groty to nic nowego. No bo one są tutaj co kawałek. Kiedyś tu zamieszkiwali ludzie. Zobaczę do tej tutaj. Widzę drzwi powstawiane. Czy one będą otwarte, czy niestety zamknięte. Ale raczej te są zamknięte drzwi. Tutaj też jest wstawiony zamek i też zamknięte. Tu również, jak widać. Ale idę schodkami dalej, jak ta mysz w serze. I teraz jestem na takiej małej galerii, gdzie ja myślę, to jest typowo dla mieszkańców. Są jakieś te. Tu mogę pokazać, jak to wygląda. Zobaczcie. Raz, tak. O. Patrzcie, normalnie mieszkanie z dywanami, z poduchami. Nie wiem, czy to jest użytkowane, czy tylko prezentacja pod turystów, żeby pokazać, jak to wyglądało kiedyś. No ale to wystarczy do zdjęcia.
No i zobaczcie, tak góra wygląda z zewnątrz, powydrążana w środku, jak naprawdę jak ser. Ale podążam dalej, zanim przejdę do tej głównej twierdzy, popokazywać takie pomniejsze pomieszczenia, bo to wszędzie są wydrążone takie. Zobaczcie, kolejne pomieszczenie i ono się tam dalej ciągnie. Jest dość ciasno, już się chyba pobieliłem. Tu większość jest pozamykane tych klitek. Ja myślę, że to dla miejscowych spełnia rolę takiej piwniczki, na przykład do przechowywania wina. Tu jest jedna opuszczona, także mogę pokazać układ tego pomieszczenia. Tylko oddalić właśnie, bo zapominam się, że jak jestem w ciasnym pomieszczeniu, powinienem nieco oddalić. I tak to wygląda. Malutka kliteczka, ale jest chłodno, jest przyjemnie tutaj czuć chłód. Tam nie wlezę. Oj. Ale idę. Tutaj jest taka fajna góra ażurowa. I tu kolejne pomieszczenia. <laughs> A to kurde, nie mogę wam od razu pokazać. Ściany całe zielone od jakiegoś mchu. Tu jakaś stoi szafeczka. <laughs> Zaraz, zaraz. Jeszcze nie tak szybko. I tu następna jest klitka. O, tutaj jakoś tablicę postawili z ostrzeżeniem w języku tureckim. Wiecie, że ja oznaczam takie miejsca na mapach, ale tutaj będzie dla, nawet dla mnie zbyt karkołomne oznaczyć każdą jamkę jako wejście do jaskini, bo tego jest za dużo. Tutaj zobaczcie, co z tej góry zostało. Jak to wszystko wydrążone.
Kiedyś tam było użytkowe pomieszczenie w tej, w tej górze, w tym tufie wulkanicznym, który nierównomiernie erodując zostawia takie właśnie formy ciekawe, ciekawe, ale erozja robi swoje i zostają takie kikuty. To częściowo wygląda jak twór naturalny stworzony przez przyrodę, a częściowo wygląda jak jakieś ruiny zamku. Dlatego ta główna góra w tym, w tej miejscowości, ona się nazywa właśnie zamkiem. I tam jeszcze dół może wam pokażę. O właśnie. I to jest ta sama góra od dołu. Wszędzie, o tutaj, tam jest jakiś widok na, na hotel. Tutaj jest te dolne piętro. No i ja się wracam pokazać wam coś naprawdę super ciekawego. No i idę dalej, bo przy tej pierwszej formacji skalnej jeszcze odkryłem tutaj tunele na samym dole. I o, tak to się wy-, wy-, wychodzi. <laughs> Jest taka, zobaczcie, to jest prawdziwy ser. Tu wylazłem, tutaj już są następne wydrążenia. Tam są kolejne warstwy, dosłownie jak mysz w serze. I tu stoi taka sobie górka, taki ogryzek. <laughs> Ale to też nie koniec, ponieważ ona tam ma jeszcze dolny poziom. Widzicie? I to ma, to coś przede mną ma kilka poziomów. Teraz tutaj przeszedłem pośpiesznie tędy, ale spróbuję wejść inną dziurą, bo tutaj coś widziałem. Jeszcze wejście. O, zobaczcie, jeszcze tu jest wejście całkiem oddzielne. Tu powiedzmy inna rodzina miała swoje drugie mieszkanie. Swoją kawalereczkę. No niestety śmieci. To aż przykro mówić, aż przykro patrzeć, że w takim turystycznym miejscu takie góry śmieci się tutaj znajdują. No ale jest jeszcze przed sezonem. Miejmy nadzieję, że to posprzątają na przyjazd turystów. Że im brakło po prostu worka i złożyli sobie w jednym miejscu do, w celu wywiezienia tego później.
No i proszę bardzo, tutaj jeszcze wszędzie są takie mieszkania. Niektóre są dwupoziomowe kwatery. O, ta jest kwatera ciekawa, bo tutaj tu jest kilka pomieszczeń razem połączonych. Zobaczcie, tu jest jakaś jakby sypialenka. Tu jest przejście do następnej części. Tu jest przejście. Patrzcie, jakie to duże jest. To tutaj tą górną część teraz pokazuję. O, dokładnie tutaj nie chciało mi się wspiąć, a pode mną jest, przypominam, że pode mną jest wejście do piwnic. <laughs> Także ja zaraz sobie tu skiknę tym małym otworkiem. Zaraz zobaczymy, może się uda, nie przerywając ujęcia, wskoczyć. Jestem. Jak zobaczcie, jak widać ściany dłutowania na tym, na tej górze. To wszystko są ściany, ślady dłuta. Wszystko ręczna robota. Taka sobie niepozorna góra, a tutaj jest tyle tych pomieszczeń. No i to jest pikuś w porównaniu do tamtej największej. Tam jak dojdę, to już mogę wejść w takie labirynty korytarze, że pobłądzę. No jestem u podnóża tego skalnego, u podnóża tego skalnego zamku. Chyba od złej strony troszeczkę nie za-, zacząłem, ponieważ to nie jest te oficjalne wejście. Ten murek to jest obmurowanie parkingu. Ja jestem troszeczkę poniżej. Być może to będzie falstart i będę musiał się zawrócić, żeby przejść tą oficjalną trasą turystyczną. A może to jest korzyść, bo pokazuje tą część mniej oficjalną, no na przykład gdzie naśmiecone i nasrane. Ale za to podczas zorganizowanej wycieczki nie ma tutaj czasu, żeby w takie miejsce wejść, prawda? Także trochę pokażę tego, jak mnie tutaj zniechęci ta strona nieoficjalna, to przejdę się tam właśnie w głąb, gdzie odwiedzają turyści, gdzie chodzą.
No i tutaj tak mógłbym sobie skakać po tych skałach yy, i zaglądać do tych pojedynczych klitek. Być może coś tam znajdę ciekawego. No ale już mnie zaczyna czas nieco ograniczać. To wrócę się na tą oficjalną część. W tym celu muszę wdrapać się na parking, przeskoczyć tam o, przez ten murek. Zobaczę, czy tutaj jest to możliwe. Myślę, że tutaj może być troszeczkę problem, problematyczne. No to muszę zejść, bo ten żwirek, on jest dość mocno taki jeżdżący, zwłaszcza przy schodzeniu, i wejść tam nieco, nieco dalej. Tutaj było spokojniejsze przejście, żeby się nie wspinać i dodatkowo nie ryzykować na przykład uszkodzeniem telefonu. No i tutaj stoi już jakiś samochód nawet z odpalonym silnikiem, a ja sobie zaraz tam przejdę tą oficjalną trasę. Dobra, na razie mogę spauzować ten film. No i jestem teraz na tej trasie już oficjalnej. Pokazuję te kliteczki, <laughs> labirynciki, środek sera. Ja teraz jestem myszką dzisiaj, chodzącą <laughs> w środku wydrążonego sera. Tylko czekam na to, aż jakieś wielkie kocisko będzie atakować. To, to szumi, muszę to wyłączyć. Zobaczcie, jak to wygląda. No i tu jest ta oficjalna trasa po drugiej stronie tego murku. Albo jeszcze nie tak wlazłem. Tam bym się musiał dostać do tamtych pierwszych drzwi. Tylko jak tam przejść teraz? Bo tu jest istny labirynt.
Tu jakieś schodki, ale tu byłem. Tutaj też łaziłem. Tu sobie zeskoczę na dół. Myślałem, że moneta to kapsel leży od piwa. A, tu jest oficjalna część. No bo to tak, pozamykają. Bo to podejrzewam, że jest biletowane. I tu jest, tu są zrobione właśnie wygodne schody dla turystów, którzy zwiedzają to w dzień, nie tak jak ja w nocy. Tam już jest szczyt. Zziajałem się strasznie tu wchodząc, a kocurek idzie za mną, widzicie? Kocurek mi towarzyszy. Dobra, idę jeszcze ten kawałek na górę. Jak osiągnę szczyt, to dogram końcóweczkę. Chodź, Kitek, chodź. No i właśnie wchodzę na górę zamku. Ostatnie metry. Jest turecka flaga. I co najważniejsze, nie ma ani jednego człowieka. Jest tylko ze mną kot. Tak wygląda sam szczyt. Teraz jeszcze pokażę widok na miasto. O, i kocurek jest. Cześć, kocurek. Poświecę wam, jaki ładny. Zobaczcie, jaki, jakie kici ze mną tu przyszło. I o, o ile to jest lepsze, bez tego zgiełku, bez tych turystów, może widok nie jest aż tak wspaniały jak w dzień, no bo w dzień albo o świcie, jak tutaj te balony latają, to to wygląda przepięknie stąd. Ale mam kota przynajmniej. Koteczek sobie do mnie przyszedł. Taka malutka kicia. Widzicie? Jestem w takim pięknym miejscu. Zupełnie sam.
No i tutaj turecka flaga, żeby ją dobrze pokazać. Turecką flagę muszę stanąć tutaj z tej strony, żeby z wiatrem ona była widoczna. No niestety ta, ten, te oświetlenie wcale mi nie pomaga, ale ono działa na fotokomórkę, być może zaraz zgaśnie. No i tu jeszcze zrobię zdjęcie, no i muszę lecieć do z powrotem, bo mi transport ucieknie. Teraz jeszcze Wam pokażę schodzenie z tej góry. Przy schodzeniu jest mi dużo lepiej pokazywać, ponieważ nie będę tak dyszał. A jak wchodziłem, to niestety łapałem oddech i nie mogłem jednocześnie mówić, no bo to ciężko jest zsynchronizować głębokie oddychanie z jednoczesnym mówieniem. Także teraz schodząc pokazuję Wam, jak to wygląda, ale już bez wchodzenia w te małe takie jaskinki, no bo Wam pokazałem na przykładzie tamtych niższych wzgórz, jak to jest skonstruowane, to, to wy wiecie. A Kicia ze mną mi tutaj towarzyszy cały czas. Jak pies sobie leci. Naprawdę jestem... O Turkach mam bardzo dobre zdanie. Muszą to być dobrzy ludzie, ponieważ zwierzęta tutaj są po prostu tak garną się do ludzi, takie mają zaufanie. To nie to, co jak pojechałem w dwa tysiące osiemnastym roku do, na Ukrainę, do Tarnopola. No i ja lubię zwierzaki. Tam zacząłem nawoływać jakieś takie psy błąkające się. No i byłem przerażony, bo te psy, one panicznie się bały człowieka. Nie to, że jeden pies, tylko co psa spotkałem, to uciekał, tak jakby był krzywdzony przez ludzi. A po tym, jak człowiek traktuje swoich mniejszych braci, no to się mierzy skalę człowieczeństwa. To są takie moje prywatne doświadczenia. Nie to, żebym ja tam chciał od razu, ale nie, no dobra, mówię jak jest. Co tam będę jeszcze się tłumaczył. Powiedziałem jak jest i to jest prawda, co powiedziałem. Takie miałem doświadczenie w Tarnopolu, gdzie na głównym placu w parku przy jeziorze stoi olbrzymi pomnik zbrodniarza. Mam jego zdjęcie, nawet robiłem.
No i dobra, ja już tutaj dochodzę do parkingu. Byłem tutaj już jedenaście lat temu. Mam zdjęcia wykonane w dzień. W opisie pod tym filmem dodam te zdjęcia, to żebyście mieli po prostu pogląd na to, jak to wyglądało, jak to wyglądało, jak to wygląda za dnia. Gdy jest błękitne niebo, białe chmurki, jakaś zieleń gdzieś tam majaczy. Teraz muszę sobie przypomnieć, gdzie to ja tutaj wchodziłem. Bo to gdzieś, gdzieś wchodziłem. Ale na to też mam sposób, ponieważ cały czas zapisuję ślad G P S i na podstawie zapisu tego śladu z łatwością wrócę w te miejsce, skąd przyszedłem. Dobra, na razie to chyba koniec tego filmu. Jeszcze pokażę ostatnie ujęcie tej góry, na którą się wspinałem. Niestety już nie doświetlę, bo mi się latarka zagrzała. Kot już sobie też gdzieś poszedł. Dziękuję wszystkim i zapraszam do opisu pod filmem.